Jak rozpoznać objawy przetrenowania? Czy możemy zrobić to sami, czy do tego też potrzebny jest trener?
To jest zadanie trenera. W ogóle zadaniem trenera jest dostrzeganie tego, czego nie widzi zawodnik i tak kierowanie treningiem, żeby on był najefektywniejszy. Więc trener może czasami doprowadzić do przetrenowania, ale będzie szybko wiedział, jak z tego stanu wyprowadzić. Jeżeli trenujemy sami, to musimy zwrócić uwagę na nasze samopoczucie, na to, czy potrafimy się wyspać, czy nie, czy jesteśmy znużeni albo mamy napady agresji. To też są rzeczy, które świadczą o przetrenowaniu. Nie mówię tutaj o bólu i innych rzeczach, które łatwo rozpoznać, ale są osoby, które przez długo czas się przetrenowały, o tym nie wiedząc, a po prostu myślały, że źle sypiają, tak? Łatwo to poznać, jeżeli używamy zegarków z pomiarem tętna, tak? I możemy zobaczyć, że nasze tętno spoczynkowe jest wyższe niż zazwyczaj. To jest pierwszy z symptomów, że coś się z organizmem dzieje niedobrego i że trzeba zacząć reagować. Najprościej zwykle to jest odpoczynek, ale to nie jest odpoczynek bierny, tak? To jest tak, że osoba, która trenuje, nie powinna odpoczywać biernie, tylko aktywnie. Czyli zastępujemy bieganie inną aktywnością fizyczną, tak żeby był wysiłek fizyczny, ale żeby nie był on tak męczący. Jeżeli ktoś dopiero zaczyna przygodę z bieganiem, będą to marsze. Ja mówię, wybrać się na spacer zamiast na trening biegowy, to pomoże, organizm się zdąży zregenerować i powinniśmy szybko wyjść z tych objawów. Niestety przetrenowanie też prowadzi do różnych kontuzji. Są tak zwane złamania zmęczeniowe czy inne kontuzje. Jest cienka granica pomiędzy najbardziej skutecznym treningiem a przetrenowaniem. I musimy pamiętać, że tej granicy nie powinniśmy za często przekraczać.
Wiele osób stawia sobie za cel w bieganiu to, żeby schudnąć. Czy inaczej przygotowuje się takiego zawodnika do biegania, który chce zrzucić kilogramy, a inaczej takiego, który chce po prostu się wzmocnić czy zaktywizować?
Bieganie nie jest techniką odchudzającego, to nie jest zabieg na odchudzanie. Trenowanie do jakiegokolwiek swojego celu często nie idzie w parze z odchudzaniem się. Jest to efekt współpracy i pewien efekt uboczny, ale to nie jest celem. Jeżeli naszym celem jest schudnięcie, zrobimy zupełnie inny trening, w którym może nawet biegania nie być.
Jest to metoda też, bieganie pomaga chudnąć, ale jest to wysiłek fizyczny, w którym spalamy ilość kalorii. Tak naprawdę chudniemy od ujemnego bilansu kalorycznego, czyli musimy wykonywać więcej ruchu niż przyjmujemy w pokarmach kalorii, więc jeżeli przyjmujemy za dużo kalorii, to co byśmy nie robili, to tak i tak nie będziemy chudnąć. Tak samo bieganie, szczególnie jeżeli ktoś ma dużą nadwagę, nie jest polecane. Jest to za duże obciążenie dla kręgosłupa, stawów, więc ja nakłaniam wtedy do marszów, powolnych ćwiczeń, żebyśmy mogli zacząć biegać.
Czy kobiety są mniej wytrzymałe? Czy trzeba im stawiać inne cele? Czy to są po prostu stereotypy?
To są stereotypy. Właśnie wręcz przeciwnie. Kobiety są bardziej stworzone do wytrzymałościowego wysiłku niż mężczyźni, dlatego rekordy świata w najdłuższym nieprzerwanym biegu bądź przepłynięciu czegoś należą do kobiet, a nie do mężczyzn. Za to kobiety mają mniej siły, tak? Są mniej silne. Każdy człowiek jest inny. Jeżeli bierzemy go pod lupę, to obok podobnie wyglądająca do nas dziewczyna może okazać się, że ma talent wytrzymałościowy, a obok może mieć talent sprinterski i zupełnie inny wysiłek dla niej preferowany. Kobiety łatwiej budują zaufanie do trenera, do drugiej osoby. Dzięki temu się z nimi łatwiej współpracuje trenerom. I też mają swój upór, że łatwiej dążą do tego celu. Często mężczyźni mają szybkie zrywy i są bardzo gwałtowni, ale po 2 tygodniach męczenia przychodzi pomysł, że a może nie, to spróbuję za rok, tak? Albo cokolwiek innego. Więc to są cechy psychologiczne, psychiczne. Każdy jest inny, tak? Znajdziemy człowieka, mężczyznę lub kobietę, które będą silne i nie będą potrzebowały, żeby za uszy ciągnąć, a będą osoby, które trzeba do tego wysiłku przymusić, żeby one poznały, że to jest dla nich dobre.